Gdzieś w multiversum DC Amanda Waller, mając w dupie wszelkie zasady BHP, otwiera portal do jakiegoś gównianego isekaja i wysyła tam piątkę najniebezpieczniejszych popaprańców, jakich miała pod ręką, by tam se robili zadymę. Od pierwszego zwiastunu miałem ambiwalentne odczucia wobec tego tytułu. Z jednej strony miałem przeczucie, że to naprawdę może się udać i nie mogłem się doczekać premiery, ale z drugiej strony pamiętałem Batman Ninja. Anime CGI, które mimo paskudnej szaty graficznej też miało szansę się udać, no ale się nie udało. Z tym tytułem jest tak samo, też mogło się udać i też zostało ale jednocześnie przy tym nadal pozostaje całkiem dobrą komedią akcji w stylu podchodzącym pod Deadpoola, co jednak też jest kością niezgody wśród odbiorców. Fabuła tego anime jest prosta i klejona klejem w sztyfcie. Amanda Waller, szefowa agencji Argus i jedna z najtwardszych oraz najbardziej bezwzględnych szmacisk w uniwersum DC, zbudowała portal do isekaja, by pozyskiwać z niego zasoby, ponieważ bardziej sensownego powodu pod ręką nie było i w celu zbudowania przyczółku posłała do tego świata oddział złożony z super łotrów. Harley Quinn, która niby jest sobą, ale jakoś nie do końca, a dodatkowo ani razu nie doznała przemocy domowej od swojego ptysia, co przecież jest głównym elementem tragizmu tej postaci. Deadshota, który jest po prostu bardziej głupkowaty niż w adaptacji z 2016 oraz jakoś mało tęskni za swoją córką. Clayface'a, który nie wiem jaki był w komiksach, ale ten ma charakter zerżnięty niemal 1 do 1 z serialu Harley Quinn, a dodatkowo zrobili z niego weeba cosplayującego Michaela Jacksona. Peacemakera, o którym pierwszy raz usłyszałem w adaptacji Jamesa Gunna, więc nie wiem, czy i jak został No i King Sharka, który jest po prostu jak z adaptacji wcześniej wspomnianego Jamesa Gunna. Oczywiście wszyscy mają stare, dobre bomby w karkach, nawet Clayface, mimo iż wobec niego te bomby nie mają żadnego sensu. Zostają wysłani helikopterem przez portal, rozbijają się, zostają wmieszani w tamtejszą wojnę z orkami, a później okazuje się, że nie są pierwszą grupą, jaka została przez Waller wysłana i muszą się bić z innymi supervillainami, którzy opowiedzieli się po przeciwnej stronie konfliktu. Jak mogliście zauważyć, niektóre z wad tej produkcji żartobliwie i złośliwie zawarłem już w opisie tej historii, zaś poza nimi dochodzą jeszcze przewidywalne elementy fabuły, takie jak ta księżniczka podejrzanie podobna do Harley, umiejętności magiczne naszych bohaterów, które są wyjęte z dupy, bo to jedyne sensowne wytłumaczenie, dlaczego Clayface'owi nagle świecą się ręce przy używaniu jego zdolności, pewna powtarzalność schematów, której możemy uświadczyć przy poznaniu Ratcatchera i Tinkera, często widoczna słaba płynność i sztywność animacji, ale sama szata graficzna jest całkiem spoko. Oraz ostatnia pseudoważna postać w tym animcu, o której nie wspomniałem w opisie, Czyli sam książę zbrodni w Gotham, Joker, którego interpretacja w tym tytule jest równa bądź mniej jokerowa niż rola Jareda Leto w 2016. Wiecie, postać Jokera przez te 80 lat od jego debiutu z postaci, która w pierwotnych planach twórców miała zginąć jak villain z MCU, stała się nie tylko najbardziej znanym przeciwnikiem Batmana, ale i ikoną skrywanego w ludzkich sercach szaleństwa, sadyzmu oraz nihilizmu. A przynajmniej wiele najlepszych współczesnych interpretacji tej postaci zahacza o te tematy. Natomiast ta inkarnacja tej postaci, mimo iż jak najbardziej szalona, przypomina Jokera przede wszystkim wizualnie. Jego zachowanie jak i seiyuu pasują jedynie do ogólnego archetypu anime psychopaty. Brakuje tu podejścia do swojego zbrodniczego życia jak do żartu i bardzo częstego śmiechu, które charakteryzują dosłownie chyba każdą wersję tej postaci. A do tego ten błazen, choć jak najbardziej robi dookoła siebie chaos, nie reprezentuje nic związanego z szeroko pojętym nihilizmem. Nie próbuje nic udowodnić, tylko pierdoli o tym, że ten jego świat jest nudny i marzy mu się isekai. Co prawda ma tam te swoje teksty, które sugerują pewną inspirację inkarnacją Heatha Ledgera, ale to za mało, dlatego też cieszę się, że jest go mało w tym animcu. Wszystkie te błędy scenariuszowe i przede wszystkim wspomniane błędy techniczne średnio przystoją tak renomowanemu studiu jak WIT. Ale z kolei Warner Bros. No niestety w ostatnich latach wielkie koncerny jak właśnie Warner, Disney czy Amazon mają tendencję do partolenia wszelkich rozrywkowych przedsięwzięć i z reguły wiąże się to ze współpracą z aktywistami, którzy zamiast myśleć o jakkolwiek dobrej produkcji po prostu bawią się w swoje afirmacje, ale nie tym razem. Tym razem zwaliłbym to na po prostu złe zarządzanie projektem ze strony Warnerów. Oglądałem niedawno ciekawy materiał u Karczmy, w którym tłumaczy, że o dziwo słaba jakość poszczególnych animców nie ma wiele wspólnego z budżetem, a właśnie z kiepskim zarządzaniem i sądzę, że tutaj mogło dojść do tego samego. Tłumaczyłoby to przynajmniej kwestie techniczne. Ale jak już mówiłem, ten tytuł nie ma jedynie wad, choć jego największa zaleta też jest kontrowersyjna, bo z tego co czytałem w komentarzach, nie każdemu podoba się tego typu humor. Ale dla mnie osobiście jest to przynajmniej komediowe srebro. Tak mógłby wyglądać hipotetyczny isekai Deadpool, tylko fajnie by było, gdyby fabuła była nieco bardziej sensowna. Anime to propaguje humor głupkowaty, wulgarny i typowo młodzieżowy, kontrastujący z pseudo-wyniosłym klimatem i najbardziej płytkimi oraz przereklamowanymi motywami z isekaja, w którym dzieje się akcja. Czyli dzieją się tutaj akcje typu ciągnięcie kogoś za nogi, przy czym osoba ciągnięta obrywa o każdy leżący na ziemi kamień, Czy też zabawy nieporozumieniami, aż do momentu, gdy nasi bohaterowie za pomocą magii zaczęli dogadywać się z tubylcami. Fakt, jest to infantylne, ale jak dla mnie ten humor, mimo iż bywa cringe'owy, to jednak jak najbardziej działa. Wiecie, poczucie humoru to jednak bardzo subiektywna rzecz, a to moje jest raczej proste i negatywnie reaguje tylko gdy widzę, że dany żart zamiast wpasowywać się w sytuację jest wciśnięty na siłę, czego osobiście tutaj nie zauważyłem, dlatego fajnie się przy tym bawiłem. Jednak jeśli chodzi o wady, które mnie osobiście zabolały w tym tytule, to słabe i trochę sztampowe zakończenie, w które tak jak we wcześniej wspomnianym Batman Ninja wcisnęli stary, dobrze znany z anime motyw, w tym przypadku transformację rodem z Sailor Moon. Dodatkowo projekt głównego antagonisty w tym sezonie był cholernie leniwy. Mimo to jeśli wy też macie proste poczucie humoru, to spróbujcie. No chyba że jesteście fanami uniwersum DC, to może lepiej nie. A teraz zostawcie mi łapeczkę w górę, komentarz i subika, a będę bardzo happy i miłego ranka, popołudnia czy stania w kolejce w urzędzie. Na razie.